Zakusy na ten piąty jubileuszowy festiwal były nieco większe, ale z wielu, a przynajmniej z dwóch takich zasadniczych powodów okazały się troszeczkę na wyrost. Natomiast udało się doprowadzić do tej piątej edycji w takim kształcie, w jakim zamierzaliśmy, czyli sprowadzenie być może nie takiej, jak na początku zależało mi ilości spektakli rzeczywiście inspirowanych Szekspirem i stricte szekspirowskich, ale jednak. Jak wiadomo, Teatr Elżbietański też odwoływał się do takich emocji populistycznych, bardzo, że tak powiem, demokratycznych, bo i miotanie zdechłymi kotami w aktorów było na porządku dziennym. Namiot cyrkowy będzie tym miejscem centralnym, ale nie uciekamy jak zawsze od muszli koncertowej w Parku Saskim. Nie uciekamy od tych miejsc, które zawsze nam służyły jako sceny, czyli nasza scena teraz Teatru Centralnego, czyli Art Studio, ulice miasta.
Oprócz spektakli w programie festiwalu również znajdują się imprezy towarzyszące. Nie bez przyczyny znajdujemy się właśnie tutaj, w restauracji Gramoffon, bo tutaj właśnie będzie klub festiwalowy. Codziennie wieczorami będą odbywać się koncerty, koncerty jazzowe, ale też nie tylko, imprezy klubowe, spotkania, rozmowy do białego rana.
A ja mam takie wrażenie, że ten festiwal to powstał, chociaż wcześniej to jak gdyby na zamówienie tej Europejskiej Stolicy Kultury.